Za 26 minut będzie południe, teraz o ważnych wydarzeniach ze wspólnym mianownikiem stulecie wybuchu Powstań Śląskich. Moi goście, którzy w studiu, burmistrz Pszczyny Dariusz Skrobol i Michał Tomanek, prezes Aeroklubu Śląskiego. Panowie, witam serdecznie.
Witamy pana redaktora, witam państwa.
Dziękuję, że znaleźliście czas, żeby przyjść i zaprosić osobiście, bo to rzeczywiście ważne. Zaczynamy od tego, co dziać się będzie 16 czerwca w Pszczynie. Start godzina 11, Park Zamkowy.
Ogromna ilość uroczystości z okazji Powstań Śląskich, a zaczynamy o 13 mszą świętą celebrowaną przez arcybiskupa Skworca. Później po mszy jedyna do tej pory, jaka się odbędzie parada wojsk, czyli w zasadzie defilada, ponieważ wszystkie służby mundurowe, a będziemy mieli aż 7 kompanii honorowych, plus Bractwo Kurkowe, plus służby medyczne, plus Straż Pożarna będzie w szyku bojowym przemieszczać się właśnie z Parku Pszczyńskiego aż na Pszczyński Rynek, gdzie przez specjalnie z tej okazji wybudowaną bramę, która jest repliką bramy, przez którą przechodził między innymi generał Szeptycki, wejdzie na rynek, upamiętniając właśnie to ważne wydarzenie, jakim było wybuch pierwszego Powstania Śląskiego.
Ja mówiłem, że wszystko zaczyna się przed południem o 11, bo wtedy festiwal i konkurs latawców w barwach narodowych i śląskich.
Tak, oczywiście. Te latawce, które będą fruwać po niebie, niejako będące uzupełnieniem przepięknej imprezy, która odbywa się dzień wcześniej.
15:30 widowisko historyczne Stulecie Powstań Śląskich.
To jest kolaż historyczny organizowany przez Bractwo Kurkowe, inscenizacja, tak jak to wyglądało w 1919 roku, kiedy powstańcy walczyli. My dzisiaj ten kolaż historyczny urozmaiciliśmy dodatkowo o współczesne wojska, dlatego będziemy mieli również okazję zobaczyć m.in. Rosomaki, oryginalny czołg wyprodukowany w Bumarze, ale również samochody i pojazdy, które zarówno w pierwszej i w drugiej wojnie uczestniczyły w różnego działaniach wojennych.
Ja sobie tak myślę, że to jest świetna lekcja historii, bo kiedy czytamy podręcznik, no to musi zadziałać wyobraźnia, prawda? Natomiast tutaj wszystko widzimy, wszystko to dzięki tym grupom rekonstrukcyjnym, także jak to kiedyś wyglądało, ale także możemy porównać ze współczesnością.
Porównamy ze współczesnością, a przede wszystkim możemy dotknąć historii, ponieważ to wszystko dzieje się na naszych oczach, to wszystko jest repliką tego, jak wyglądało to w latach 19-22.
O właśnie.
No i przede wszystkim porozmawiać z tymi grupami rekonstrukcyjnymi, z osobami, które przez kilkanaście miesięcy przygotowują to wspaniałe widowisko.
A te grupy rekonstrukcyjne to ludzie pozytywnie zakręceni, bo oni rzeczywiście zbierają wszystkie materiały, wszystkie dokumenty i wszystko, co ma związek właśnie w tym przypadku z powstaniami śląskimi.
Będziecie Państwo mogli również dotknąć pewnych elementów, pewnych artefaktów, które dzisiaj są, które pochodzą z 1919, 20 i 21 roku, na przykład repliki broni i również oryginalną broń, którą wtedy używano. To wszystko będzie wyeksponowane, wszystko to można zobaczyć, dotknąć, a przede wszystkim wczuć się w tego ducha powstańczego, który płynie w naszej krwi dzięki naszym dziadkom i naszym pradziadkom.
Panie burmistrzu, ile czasu zajmuje przygotowanie tak wielkiego wydarzenia?
Bardzo dużo, ponieważ grupa rekonstrukcyjna przy Kurkowym Bractwie Strzeleckim w Pszczynie zaczęła przygotować się już w zeszłym roku do tego. To jest szycie strojów, to jest przygotowanie odpowiedniego ekwipunku, ale przede wszystkim stworzenie odpowiedniego scenariusza. Dzisiaj stoi już na pszczyńskim rynku ogromna brama, która jest repliką bramy z 1922 roku i ta brama będzie symbolizować przez kolejne 3 lata i przypominać nam o tym, jak ważne były wydarzenia w postaci powstań śląskich właśnie dla całego Śląska i dla całej Polski.
Jeśli ktoś choć trochę interesuje się historią tego regionu, tego miejsca, no to musi przyjechać. 16 czerwca Pszczyna, już w zasadzie o 11 warto być, żeby te wrażenia nam się pojawiały, prawda? Najpierw w postaci latawców, a później tych ważnych faktów i artefaktów historycznych.
Dokładnie. I zapraszam serdecznie, ponieważ w trakcie całej uroczystości, w trakcie defilady, w trakcie mszy wszędzie będą przygotowane miejsca do Państwa, żebyście Państwo spokojnie odpoczęli w Pszczynie. Można przyjechać do parku, można przyjechać na zamek, można przyjechać na rynek i spokojnie wczuć się, jeszcze raz powtarzam, w tą wyjątkową historyczną datę i dotknąć tego ducha historii.
Burmistrz Pszczyny tak Państwa zapraszał, pan Dariusz Skrobol, a z nami także pan Michał Tomanek, prezes Aeroklubu Śląskiego. Mówiliśmy przed momentem o tym, co wydarzy się w Pszczynie 16, a teraz o tym, co dzień wcześniej, czyli 15 czerwca na katowickim lotnisku w Muchowcu. Panie prezesie, podobno pogodę nawet załatwiliście, tak?
No, spodziewamy się naprawdę bardzo dobrej pogody. Na razie prognozy nie przewidują żadnych nieprzewidywanych sytuacji, także myślę, że wszystko odbędzie się zgodnie z planem i zgodnie z tym, czego się spodziewamy, to znaczy z dobrą, dużą frekwencją i z dużym zainteresowaniem wszystkich gości naszej imprezy.
No właśnie, spoglądam na ten plakat, który przygotowaliście i to chyba, jeśli chodzi o airshow nasz tutaj regionalny, jeden z większych, o ile nie największy do tej pory.
No jest to na pewno największa tego typu impreza, którą organizujemy w tym roku, jak wiadomo, w stulecie imprezy, w stulecie Powstania Śląskiego, Powstań Śląskich. Natomiast wiemy jedno, że zaproszeni goście, ci, którzy potwierdzili swoje przybycie, czyli te trzy bloki tak naprawdę, bo mamy blok pierwszy samolotów historycznych, które będą wykonywały pokazy dynamiczne, które będą również, że tak powiem, no, w cudzysłowie do dotknięcia na Na naszym terenie lotniska. No to jest ogromna ilość zabytkowych, historycznych samolotów. Oczywiście cała akrobacja lotnicza z czołówką światową, bo możemy się pochwalić tym, że nasi piloci akrobacyjni tutaj wychowani na lotnisku w Muchowcu oraz zaproszeni goście to są naprawdę absolutni mistrzowie, jeżeli chodzi o tego typu dyscyplinę sportu. No i oczywiście również ogromny blok wojskowy, to znaczy ponad 100 wystawców, 200 pojazdów wojskowych, kilka dioram wojskowych, symulacje bitew. To wszystko myślę, że będzie bardzo ciekawą oprawą tego właśnie święta.
Bardzo często zdarza się, że na tego rodzaju wydarzenia, na Airshow wybierają się całe rodziny, czyli rodzice, dzieci, prawda? I tutaj też dla tych najmniejszych będzie coś takiego, żeby zaciekawić.
Oczywiście tak, to znaczy generalnie zawsze ta nasza impreza ma charakter takiego pikniku, pikniku lotniczego zawsze w tym wypadku. My spodziewamy się bardzo dużej ilości dzieci, będą różnego rodzaju parki rozrywki dla dzieci, będzie również strzelnica dla dzieci, także każde dziecko znajdzie tam coś dla siebie. No i oczywiście to, co jest bardzo istotne z punktu widzenia naszych gości, że do 18 roku życia cała młodzież i dzieci mogą wejść za darmo. Podobnie również powyżej 70 roku życia wszystkie osoby wchodzą za darmo, a także weterani i inwalidzi. Także myślę, że będziemy mieli bardzo szeroką gamę gości.
Tak to jeszcze nie obchodziliśmy Powstań Śląskich, ale to 100. rocznica, więc to już się należy, prawda?
Należy się duże podziękowania dla marszałka województwa, który zorganizował pociąg do Warszawy, gdzie zainaugurowaliśmy obchody stulecia Powstań Śląskich. Dzięki temu tak naprawdę pokazujemy naszemu społeczeństwu, jak ważne to było wydarzenie, jakie ważne to były wydarzenia dla historii całej Polski.
Panowie, bardzo serdecznie dziękuję, że znaleźliście czas, żeby przyjść i tutaj osobiście zaprosić. Przypomnę Państwu, burmistrz Pszczyny Dariusz Skrobol i Michał Tomanek, prezes Aeroklubu Śląskiego. My będziemy na pewno. My, czyli Polskie Radio Katowice i nasi słuchacze również. Dziękuję panowie.
Zapraszamy serdecznie.
Radio Katowice.